Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na sobotnie granie. Będziemy sobie kontynuowali G T A pięć, moją taką kampanię. Natomiast pierwszy raz będziecie w sobotnim graniu G T A pięć widzieli, ale myślę, że chyba nie ostatni. Może zobaczymy, jak Wam się będzie to podobało. Zanim natomiast jednak przejdziemy do samego grania, to dzisiaj chciałbym spełnić obietnicę, którą Wam złożyłem przy okazji prezentacji platformy testowej, nowej platformy testowej. Jeżeli tego filmu jeszcze nie widzieliście, to zapraszam do opisu, ponieważ to jest pierwszy komputer, czy komputer, na którym przede wszystkim testuję większość zdecydowaną sprzętu, natomiast nie wszystki. A dzisiaj pokażę Wam komputer, na którym praktycznie spędzam większość czasu. Na tym komputerze gram, pracuję, to jest mój komputer biurowy, multimedialny. Także te wszystkie czynności, opracowywanie wyników, renderowanie filmu, wysyłanie, no, odbywają się właśnie na tym komputerze. Zobaczycie, z jakich podzespołów on jest tutaj złożony. A ten komputer na Intelu na i pięć sześćdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt K, który widzieliście, to jest komputer do testów. Pokażę Wam natomiast nie tylko samą jednostkę centralną, ale całe takie moje stanowisko, na którym pracuję. Zobaczcie głośniki, monitor, klawiaturę, myszkę i podkładkę. No i, no i tyle, tak? A swoją drogą to szczerze mówiąc mam nadzieję, że dzisiejszy dzień miło spędziliście. Wieczór też będzie miły, bo powiem szczerze, że ja cały dzień chyba przesiedziałem na dworze. Bardzo ładna pogoda dzisiaj w Poznaniu, słonecznie, ale nie za gorąco. Ok, słuchajcie, jedziemy z tematem już, czyli na początek przedstawienie jednostki centralnej. Linki do wszystkich cen, do specyfikacji tych podzespołów znajdziecie także w opisie tego filmu, jak zresztą w każdym filmie sobotniego grania. Zacznę, moi drodzy, od obudowy. Obudowa pewnie Wam dobrze znana, ponieważ nie tak dawno widzieliście jej taką mini recenzję i test. Słuchajcie, jest to konstrukcja Be Quiet Silent Base osiemset, ale wersja z oknem. Tak jak widzicie, tutaj wszystkie podzespoły e, są e, widoczne. Natomiast, no, powiedzmy wszystkie. E, drugi panel jest oczywiście normalny. E, to nie jest koniec, że tak powiem, projektu. Tutaj jeszcze kilka zmian chcę w tym komputerze zrobić. E, powiem Wam o tym za chwilę. E, ale tak jeszcze tak w ramach dodatkowo informacji, słuchajcie, napęd optyczny, ja tutaj mam Blu-raya L G, e, z którego dosyć często korzystam. E, wyposażenie na wentylatory jest stokowe, dwa na froncie, jeden z tyłu, natomiast chcę dorzucić jeszcze dwa na topie i tutaj pionerska naklejka M S I od płyty głównej. No i zajrzyjmy do środka. Przede wszystkim bazą tego komputera jest procesor A M D F X osiemdziesiąt trzy dwadzieścia, podkręcony tutaj do codziennego użytku na cztery przecinek dwa gigaherca, no, czyli nie jest jakoś tam wysoko kręcony, ale to też dlatego, że ja chcę tutaj utrzymać przede wszystkim również wysoką kulturę pracy. No, siedzę godzinami przy tym komputerze, to nie zniósłbym hałaśliwego zestawu, to jest pierwsza rzecz. On jest schładzany kulerem Phantexa, takim jak widzicie dosyć charakterystycznym, biały wentylator, dwie stosunkowo niewielkie wieże, natomiast jedną z rzeczy, którą chcę wymienić, ponieważ nie pasuje mi przede wszystkim pod względem wizualnym, to jest właśnie to chłodzenie. Mam tutaj na oku chłodzenie Be Quieta, Dark Rock dwójeczkę, także cooler całkiem fajny.
Mam tutaj na oku jedno z chłodzeń Be Quieta, natomiast które no, zobaczycie w swoim czasie, na pewno Wam pokażę. I to jest taka pierwsza rzecz również tutaj do modernizacji, ale przede wszystkim pod względem wizualnym, ponieważ szczerze mówiąc na wydajność tego chłodzenia narzekać nie mogę, ponieważ ten F X podkręcony, tak jak mówię, do cztery przecinek dwa gigaherca pod pełnym takim realnym obciążeniem, jakimś programem do renderowania, czy nawet grami, on w zasadzie nie przekracza temperatury siedemdziesięciu stopni Celsjusza. Kolejna sprawa to pamięci. No tutaj widzicie, zajęte są cztery kości, ale to są dwie inne i dwie inne. Dwie starsze kości Patriota e, po dwa gigabajty, czyli w sumie cztery, to są te z radiatorami, jakieś tam A M D Edition. E, kości taktowane zegarem tysiąc trzysta trzy megaherców C L dziewięć, czyli no dosyć podstawowe konstrukcje. No ale też kiedy ja te pamięci e, kupowałem, to już było sporo czasu temu. E, a dwie kości te bez radiatorów w pierwszym i w drugim banku to są kości Goodrama. Podstawowe Goodramy też oczywiście tysiąc trzysta trzydzieści trzy megaherce, C L dziewięć i to są już po cztery gigabajty, czyli łatwo policzyć, że to jest w sumie dwanaście gigabajtów pamięci RAM. Ilość dla mnie jest w zupełności wystarczająca, natomiast pod względem wizualnym, no sami widzicie, że zielone kości i zielone radiatory nie bardzo pasują ani to do obudowy, ani do płyty głównej, no do niczego to nie pasuje. I chcę je po, przede wszystkim wymienić. Prawdopodobnie od razu sobie wezmę szesnaście gigabajtów i jakieś kości z czerwonymi radiatorami i bardzo prawdopodobne, że będą to właśnie HyperX i Fury, bo no, jestem z tych kości bardzo zadowolony. Także to jest taka druga rzecz, którą chciałbym tutaj później w tym komputerze w przyszłości zmienić. Kolejna sprawa już nieco niżej, to słuchajcie, bezprzewodowa karta T P-Linka na P C I Express, dwuzakresowa, moi drodzy, czyli już też w standardzie A C pięć gigaherców. I tej karty tak naprawdę na co dzień nie używam, natomiast używam ją w przypadku testów sprzętu bezprzewodowego, czy w ogóle sprzętu sieciowego. No, nie ma tutaj żadnych ograniczeń dla tej karty i bardzo dobrze się do tego nadaje. No, a że nie chce mi się tego ciągle wkładać, wykładać, no to jest po prostu zainstalowana na stałe. I od razu też widzicie płytę główną, to jest dosyć świeży nabytek, wrzucałem nawet na Instagrama zdjęcia M S I dziewięćset siedemdziesiąt Gaming. Płyta stosunkowo niedawno tak naprawdę wydana przez M S I, mimo że jeszcze na podstawkę A M trzy Plus z chipsetem dziewięćset siedemdziesiąt, czyli też nie tym najwyższym, bo te najwyższe to macie dziewięćset dziewięćdziesiąt, ale przede wszystkim bardzo podoba mi się jej design, jak zresztą wszystkich tych płyt M S I. Dobrze chłodzona sekcja zasilania, nie ma tutaj żadnych absolutnie obiekcji, jeżeli chodzi o jakość użytych komponentów. Mamy dosyć dobrą dźwiękówkę z audio boostem, mamy Killera E dwa dwieście. No powiem tak, ilość złączy i wygląd tej płyty naprawdę mi się bardzo podobają, chociaż jak widzicie ona jest w dużej części zajęta. I lecimy sobie tak do kolejnego elementu, dosyć nietypowy, natomiast to nie jest żadna karta z kosmosu, słuchajcie, to jest zwykły A M D Radeon od firmy Sapphire R dziewięć dwieście dziewięćdziesiąt.
Z tym, że ja tą kartę dostałem tutaj z chłodzeniem referencyjnym, no ale korzystałem też z okazji możliwości testów chłodzenia niereferencyjnego raijintek Morpheus. Z tego chłodzenia właśnie korzystam i to jest ten radiator, ponieważ wentylatory to jest jeszcze inna konstrukcja, to są, słuchajcie, dwa wentylatory Noctuy. Natomiast wydajność nawet i test jednego takiego wentylatora zobaczycie sobie już całkiem niedługo na moim kanale. Tak więc jak widzicie, no zestaw konkretny Radeon dwieście dziewięćdziesiąt z chłodzeniem raijintek Morpheus dwoma wentylatorami Noctuy. Zajmuje to wszystko cztery sloty, także tutaj już niemalże na nic nie ma miejsca. Przechodzimy sobie do kolejnego elementu, czyli zasilacz. Podobnie jak w zestawie testowym, to też jest Be Quiet Dark Power Pro, natomiast to jest wcześniejsza seria, dziesiątka o mocy sześćset pięćdziesiąt watów z certyfikatem osiemdziesiąt plus złotym. On jest tak może dosyć nietypowo zainstalowany tym wentylatorem do wnętrza obudowy, bo oczywiście Silent Base osiemset K bez problemu umożliwia montaż również zasilacza wentylatorem skierowanym w dół. Mamy tutaj otwory, tu zresztą widzicie nawet otwory na dodatkowy opcjonalny wentylator. Bardzo dobry system filtracji przeciwkurzowej, ale ten wentylator, ten zasilacz jest umieszczony w ten, a nie inny sposób, ponieważ wentylatory, ten dwa na froncie oraz ten z tyłu, są podłączone właśnie pod ten zasilacz. Tam zresztą z tyłu widzicie chyba, mam nadzieję, że zobaczycie, dojrzycie, przewody i prędkość obrotowa tych wentylatorów regulowana jest, słuchajcie, właśnie przez zasilacz. Żeby była dobrze regulowana, no to zasilacz musi wiedzieć, jaka jest temperatura w obudowie, dlatego wentylator jest w ten sposób umieszczony, a przy okazji mam dodatkowy wentylator, który wyciąga mi ciepłe powietrze z wnętrza obudowy na zewnątrz. Jeżeli chodzi o dyski, to już jest, jak dobrze kojarzę, tak, ostatni element jednostki centralnej. Dyski mam zainstalowane trzy. To jest jeden dysk na dane Western Digital, to jest wersja Blue, nie wiem, czy tutaj będzie to przez naklejkę, jakkolwiek widać, pewnie nie. No ale to mi uwierzycie na słowo, że to jest W D Blue. I to jest dysk na dane. Niestety, to znaczy niestety, stety, to jeszcze są dyski, kiedy różnica w cenie była zdecydowanie większa niż jest obecnie i to jest jednostka pojemności tylko pięćset gigabajtów. Pozostałe dwa dyski są z tyłu obudowy, to są dyski S S D, przede wszystkim Goodram C sto pojemności sto dwadzieścia gigabajtów i to jest dysk podstawowy, systemowy na dane, ponieważ on jest szybszy od, i lepszy od dysku Transcend S S D trzysta siedemdziesiąt o pojemności stu dwudziestu ośmiu gigabajtów. Jeżeli chodzi o plany związane z dyskami, chciałbym kupić jeszcze drugiego Goodrama C sto właśnie stu dwudziestogigabajtowego, natomiast muszę się spieszyć, bo one są zastępowane przez nowszą serię i połączyć te dwa dyski wtedy w macierz RAID zero. Ja się bawiłem z tymi dyskami w macierzy RAID zero, ale jak wiecie, prędkości się dublują i tak samo jak pojemności w stosunku do dysku o mniejszej pojemności, mniejszych prędkościach. W efekcie miałem osiem giga straty na dysku Transcend, jeżeli chodzi o pojemność danych, ale z kolei miałem straty z zapisem danych, ponieważ Goodram C sto zdecydowanie zapis ma szybszy od dysku Transcend. No i w efekcie wychodziły mnie takie mało satysfakcjonujące wartości. One oczywiście działały szybciej niż połączenie, niż sam jeden pojedynczy dysk S S D, ale to jeszcze nie jest to, co bym chciał uzyskać. I teraz kolejna zmiana, którą chciałbym dokończyć, czy, czy zrobić jeszcze w tym zestawie, to jest przede wszystkim jak chodzi o przewody, moi drodzy. Przewody od zasilacza Be Quiet nie są rewelacyjne, no i też mi psują tutaj wizję mojej całości. Chciałbym przede wszystkim dokupić przewody oplecione, czarno-czerwone albo całe czerwone i wtedy wezmę się też nawet lepiej za uporządkowanie tego całego okablowania, tak żeby to wyglądało już naprawdę wtedy pięknie. Wtedy ten zestaw będzie dopiero gotowy i na pewno również go Wam wtedy pokażę. Natomiast zmiany platformy nie przewiduję, ponieważ wydajność obecnej jednostki dla mnie jest w zupełności wystarczająca, zarówno jak chodzi o gry, jak i również o pracę. No i lecimy sobie z peryferiami. Zacznę od monitora może. Monitor znacie, albo przynajmniej powinniście znać doskonale, zwłaszcza osoby, które dłużej już mój kanał śledzą, ponieważ tego monitora używam naprawdę już długo. Jest to jeden z pierwszych monitorów, jakie w ogóle testowałem i pierwszy dla graczy, taki prawdziwy monitor BenQ X L dwadzieścia cztery dwadzieścia T. sto dwudziestohercowa konstrukcja o przekątnej dwudziestu czterech cali, Full H D. Powiem tak, do tej pory wciąż pod względem wykonania użyteczności funkcji to jest najlepszy monitor gamingowy dla mnie, jaki miałem okazję testować. Były monitory, które miały lepsze odwzorowanie barw, także sto czterdziestoczterohercowe, również testowałem monitor z G-Synciem, z G-Synciem, świetne konstrukcje, natomiast żaden nie uwiódł mnie tak do tej pory jak właśnie BenQ X L dwadzieścia cztery dwadzieścia T. On również, jak widzicie, posiada wsparcie dla Nvidia czy Division. Miałem okazję testować, słuchajcie, to rozwiązanie, natomiast nie ma wbudowanego receivera, trzeba by się zaopatrzyć w dodatkowy zestaw, na który mnie nas-, niestety nie stać, a szkoda, bo powiem szczerze, że od czasu do czasu skorzystać z tej opcji, bajer świetny, ale tylko jako bajer. Głośniki, może głośniki, słuchajcie, głośniki też y, powinniście znać, to są Edirol M A piętnaście D by Roland, y, konstrukcja studyjna do bliskiego odsłuchu, y, piętnastowatowe głośniki, tak jak zresztą sama nazwa wskazuje, dwudrożne, y, jeżeli chodzi o dźwięk w zupełności wystarczający. Y, Tych głośników swe-, swego czasu używałem po prostu do słuchania audio, ale teraz do tego mam zupełnie inny sprzęt, także te wróciły, można powiedzieć, do łask, ale przy komputerze już nie do zestawu jakiegoś audio i z nich korzystam. Natomiast jak chodzi jeszcze o audio, to kolejna sprawa, gram, a także czasami słucham muzyki, czy, czy nawet filmów, jak nie chcę nikomu przeszkadzać. W tych słuchawkach to są, słuchajcie, Ozone Gaming, tak, siedem H X, do tego jest doczepiany mikrofon tutaj, no i to właśnie w nich widzicie nagrywanie filmów.
Te słuchawki mam od roku z małym hakiem i w zasadzie jedyne, co się z nimi dzieje, no to tutaj pęka ta skajka, która jest na tym. O, wygląda to dosyć paskudnie, więc jeżeli trafię na lepszy model i wygodniejszy przede wszystkim, bo one są bardzo wygodne, to je pewnie wymienię. One sobie tam z tyłu monitora wiszą, dzięki temu są niewidoczne, a też zawsze pod ręką. Kolejna sprawa to klawiatura. Klawiaturę niedawno testowałem, słuchajcie, Cougar sześćset K. Nie jest to klawiatura w pełni podświetlana, nie ma dodatkowego programowania, w zasadzie plug and play, ale bardzo funkcjonalna, z przełącznikami brązowymi Cherry M X Brown. Dodatkowy podpórek pod nadgarstki jest, ale tego tutaj z kolei nie używam. To jest to, co Wam w recenzji mówiłem, że mi jest on całkowicie zbędny, typowo jako taki bajer. Natomiast klawiatura bardzo mi urzekła swoim wyglądem, a z kolei lepiej mi się pisze na przełącznikach właśnie Cherry M X Brown niż na Redach. No i ta klawiatura tutaj została i raczej się prędko na jej wymianę nie zanosi. Jeżeli chodzi o myszkę, słuchajcie, której używam na co dzień, to jest Cougar sześćset M. To jest ta myszka, bardzo mi przypadła do gustu i z niej korzystam na co dzień. Natomiast musicie wiedzieć, że na tym komputerze testuję również właśnie monitory, głośniki, myszki, klawiatury, podkładki, ponieważ z tego korzystam zawsze na co dzień. A ja chcę, żeby recenzje, które Wam przedstawiam, były recenzjami takimi maksymalnie rzetelnymi i przede wszystkim one zawierały moje odczucia skorzystania z danego sprzętu. Dlatego to nie jest na zasadzie wyjęcie z pudełka, szybki unboxing, na chwilę pograć, jest super. Ja muszę z tego sprzętu korzystać, tak? Wtedy wiem, że ta recenzja jest rzetelna dla mnie, tak? Że jeżeli Wam mówię, że sprzęt jest dobry, to robię to po prostu, bo tak uważam. A jeżeli coś jest do dupy, to tak Wam mówię, bo tak uważam. No i dlatego widzicie tutaj drugą myszkę, którą obecnie testuję, Cougar pięćset M, z kolei pięćset pięćdziesiąt M, przepraszam. I dlatego są po prostu w tej chwili dwie myszki. I podkładka. Podkładka, słuchajcie, Cougar Control, duża, ona zastąpiła tutaj w tym miejscu właśnie podkładkę, słuchajcie, Aegis Tesoro. Taka zmiana, po prostu. Obydwie podkładki są, powiem szczerze, bardzo dobre i trudno byłoby mi wskazać zwycięzcę. Pod względem wykonania na pewno Tesoro, chociażby z uwagi na obszyte boki, też jest podkładką dużą, natomiast pod względem wizualnym bardziej pod-, podoba mi się właśnie podkładka Cougara. I tak wygląda cały ten zestaw, na którym obecnie gram, na którym obecnie pracuję. Jeżeli o czymś zapomniałem Wam powiedzieć, to piszcie, dajcie znać w komentarzach. Na pewno to uzupełnię, a w następnym takim filmie zobaczymy się osobnym. Będę Wam przedstawiał, jak obecnie wygląda moja internetowa sieć domowa. Dla mnie jest to element bardzo ważny z uwagi na to, jak dosyć intensywnie ten internet wykorzystuję.
Dobra, słuchajcie, sobie lecimy z kontynuacją kampanii. Ja w tym momencie idę do Lensa, tak? Chyba tak. Dobra. I ja to już przechodziłem, ponieważ
The hell is this place?
Factory. I needed a job that didn't require me to do anything apart from uh, paying taxes.
Straciłem save'y do tej gry. No ale w każdym bądź razie, że bawiłem się trochę właśnie w rajdy. Jak testowałem, co wam mówiłem, połączenie tego Transcenda i Goodrama.
Listen,
Może wtedy sobie na co system instalowałem, a zapomniałem zrobić save'ów upgrade'ów.
what do you got?
Dobra, lecimy. Będę musiał radio wyłączać, bo za chwilę mi...
We're going to Little Portola.
Dobra, jest wyłączone. I lecimy sobie audicą, pseudoaudicą. Słuchajcie.
Your F I B buddies, they uh, know you're back in business?
Dobra. Radia swoją drogą są fajne, ale by mi zbanowali za muzykę.
F I B buddies? What are you talking about? I checked out the W P P thing. Doesn't look like any WITSEC program I'm aware of.
Jedziemy do jubilera porobić zdjęcia w specjalnych okularach.
For starters, they, uh, they don't put witnesses up in multi-million dollar mansions in Rockford Hills.
Ło, gdzie ty tutaj?
Oh, maybe they thought this would be the best cover.
I będziemy robili napad na jubilera.
And most witnesses don't transfer five-figure sums into a particular F I B agent's bank account every month.
Ajajajaj. Lekko go trochę przytarłem.
Of course, the money gets moved around and washed through a number of fronts, but the trail is there.
Swoją drogą, panem, jak ktoś z was mówił o mafii, że policja tylko ściga, jak jedziemy równo z nimi, a z naprzeciwka jak jadą, to nie ścigają w mafii dwójce.
Deposits and withdrawals, the same sum every month. Agent Dave Norton, white middle-aged divorcee, unremarkable career, except for one incident, the shooting of a notorious stick-up man, Bibletown.
Muszę to sprawdzić. A możliwe, że następne sobotnie granie będzie z Marcinem Dying Light.
Yeah, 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 all right.
Oni tutaj gadają, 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 gadają i nic konkretnego z tego nie wynika.
Lester, I'm very impressed. Look, uh, we can talk about this another time.
Będziemy sobie strzelali.
Uh, take these glasses.
Dobra.
My eyesight's fine.
O, właśnie.
They're fitted with a camera and a radio relay. I'm gonna run the operation from the car while you're in the store getting what we need.
Normalnie szpiegowskie okulary. Może od środka pojedziemy trochę, zobaczymy, jak to w środku wygląda. Szczerze mówiąc, w tego typu grach... Jotej! Przytarłem go. Co za gościu, no nie widział, że ruszam? Jak to jest w ogóle możliwe? Dobra, tu sobie gdzieś staniemy, zaparkujemy, bo musimy się pieszo przejść kawałek.
Okay, let's get this done.
Nie będziemy do nikogo strzelali i mamy F P S-a normalnie, ale broni na razie nie wyciągamy. Dobra, pobiegniemy sobie. Już tutaj z tyłu trzeba się...
You reading me?
Uuu.
Okay, we need shots of the security features, the alarm system, ventilation, cameras.
Dobra, co nie? Tylko jakaś kiepska fryzura. Dobra. Wchodzimy. No dalej. A, to nie to jeszcze, to nie ten jubiler. Czy w ogóle to nie jest jubiler chyba tutaj? Tak? Potem będzie dobra jazda, jak będziemy się na dach wspinali. Zobaczcie to.
Sir, thank you. The alarm keypad is on the left when you come in, on the wall by the side door.
Dobra. To.
Uh, shots come through. Camera check, alarm check, vents check.
Dobra, mam. Co jeszcze?
Good work. Now speak to the assistant and see if there's anything else we need to know.
No, z asystentką gadamy.
Hey, beautiful.
Co musimy wybrać? No nie wiem, czy taka beautiful, no ale okej.
I need to pick up a little something for the woman in my life. Well, one of them.
Tak jest. Ale powiem szczerze, że gościu w tych okularach nawet dobrze wygląda.
Sir, I'm sure we Tell me about her. What's her taste?
Cheap.
O, gościu miał, w sumie to miał dobry tekst akurat. Mogłem tego nie przewijać. Trochę przypadkowo to zrobiłem. Mam broń? Nie mam broni.
So, we good?
A, nie mam broń. Co jest? Kto zauważył, że Michael ma broń? Jasny gwint. I jeszcze raz to samo. Dobra. A przynajmniej nie muszę znowu całego przechodzić od początku. No dobra, to jedziemy. A to sobie chociaż filmik zobaczycie.
Mm-hmm.
Misja w sumie dosyć krótka. Na napad na bank chyba też coś ponagrywam i wam to pokażę. Ale chcę zacząć swoją przygodę z World of Tanks, także też niebawem to zobaczycie.
Sir, thank you.
Dobra. Cyk. No dalej, cyk. Idziemy. Dobra, dobra. A to co, jedziemy gadu gadu.
Hey, you.
Zobaczymy, co on tam będzie jej.
I need to pick up a little something for the woman in my life. Well, one of them.
Sir, I'm sure we can help you.
Ta, jedna z kobiet.
Tell me about her. What's her taste?
Cheap, thank God. This ain't my wife we're talking about.
Kiepski gust.
<laughs> I don't know.
Nice.
I don't want to spend too much. I'm thinking maybe ten grand?
Ciekawe, czy ktoś uprzedzi tak jak w Mafii.
Our rings start at eight.
Nie zdradzajcie mi zakończenia.
Our pendants start at twelve.
All right.
Swoją drogą, jak chodzi o samo G T A, to muszę przyznać, że niezła gra.
So these things built to last, or am I just paying for the Vangelico logo here?
<laughs> No, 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 no. We use perfect clarity jewels. eighteen karat gold, nine fifty platinum. Nothing but the best.
All right. I think you just made a sale. I'm gonna take a look around, think about it, come back to you, baby. Don't go anywhere.
I understand.
Okay.
Thank you, sir.
W sensie nie mam kasy, spływam, nara.
You got it.
Dobra. I nie wyciągaj broni, ja cię błagam. To, to co to, sklep dla gejów? Ty, patrzcie to.
So, we good?
Takie rzeczy? Nie powinni czegoś takiego promować. Masakra jakaś. Dobra. Nikt nie zauważy.
Drive around the block and look for a way up to the roof.
No to jedziemy. Audiczką. Poręcznym, poręcznym. A, coś słabo mu to weszło. Ty, a ten co? Co za osioł? Ja nie wiem, jak tak można w ogóle. No, przegięcie.
Look, there. Some construction.
Yeah, if they're gutting the place, I might be able to get to the roof.
Może zaparkuję? No, to będzie jednak dobry pomysł. Gdzieś tutaj no, z boku przy ulicy.
You know how I work. I need to see everything. Get up on the roof.
No i tam. Robimy sobie parkowanie.
This job is only half done.
Czemu on nie chce wjechać?
Get some images of the roof, please.
Ja tej... Co oni tam mają za krawężniki? Czujecie to? Ale mu przydusił, przygazował mu, jak się patrzy. Ale tu też jest wejście.
So you keep up with the old crew?
Disappearance, there wasn't much holding us together.
Dobra, wchodzimy sobie w takim razie na górę i może sobie zrobimy nawet jakiś rzut na
Yeah. You see him at all? After the incident?
I kept tabs on him for a while, needed to, uh, know that he didn't blame me.
miasto. Idziemy tutaj, teraz wychodzimy tutaj. O, od razu na drabinę.
Yeah, where'd he go?
North, south, east, west, wherever there were liquor stores to turn over and hitchhikers to disappear.
Nice. Ale garnitur trzeba przyznać, że dobrze na nim leży.
Where did they bury him?
They buried him? Not as far as I know.
Dobra. Gdzie, gdzie, gdzie? Do góry, do góry, do góry, do góry, do góry!
He's probably a John Doe then, right? What do you think? O D, shootout, maybe just a car crash, right?
Gdzie on tam chciał złazić tej?
Anonymous charred remains on the highway.
Może ma lęk wysokości?
They only knew what a sick puppy they had on their hands.
A to pójdziemy.
I'm on the roof.
I need to know where the air coming out of those vents in Vangelico originates.
Dawaj, dziadek.
There should be a unit above the store.
Zobaczcie.
Hey, I see the vents.
Yeah, I'm looking at the relay. Can you get any higher? I've pulled up a satellite image. It looks like the highest point is on the northwest side. Get a shot from there.
Wow! Malimo, malimo? Nie. Co za osioł. Swoją drogą. Dalej, wejdzie tu? Nie wejdzie. A ja bok na drabinę. Jedziemy, jedziemy. Zaraz się rozejrzymy. Dobra okolica, co nie? I teraz tam się musimy jeszcze dostać. Skoczy? W sumie to nie ten, nie Dying Light. No, a w Dying Light jakby przeskoczył. Ps, jeszcze by tam się nawet nie spocił. A ten jakiś taki wrażliwy. O matko, dziadek.
You've got a good vantage. Now use it and get an image of the air system.
Dobra.
We need to know where those vents come out. All right, I've got a shot of some small vents. The system we need is surrounded by that wall with the barbed wire up top.
I to jeszcze.
Get high and get a shot of it.
To mało ci tych zdjęć?
We've got our shot of the Vangelico unit. Looks good.
Dobra.
Okay, that'll do.
Co jeszcze? Może jakiś samolot poleci?
Now come back to me before someone spots you up there.
Tu mam jakiś wieżowiec.
Will do.
Ciekawe, czy tam będzie jakaś akcja. A tam jest jeszcze chyba większy. A muszę zobaczyć, czy idzie dotrzeć na ten, na lotnisko osobowe. I tam na przykład, nie wiem, jakiegoś Boeinga wypożyczyć na chwilę? Też by było dobre, nie? Sobie polatać. Jest tutaj dosyć duża dobrowolność, że tak powiem, w świecie. Ciekawe, czy ja w jego wieku też będę tak stękał. Oby nie. Dalej. Tu chyba też broni na razie sobie nie postrzelam do niczego, bo pewnie od razu by
Let's speed this up. We don't want to draw attention.
zaalarmowali. Ty, żeś przebiegł za daleko, mistrzu. I na dół, i na dół. I na dół, i na dół. I tak wszystko porzucone, otwarte. W sumie może nasi budowlańcy. Też by mogło być. Zobacz, jak delikatnie on po tych schodach idzie. Dobra, lecimy do samochodu. Zaparkowane jest ładnie, więc odholować nie powinni. Parkowanie na piątkę.
Here, take your glasses back.
Dobra.
Let's go back
The garment factory. I called ahead and told them to start setting up the information.
No to naginamy. A, ten nawrót był dobry. Słuchajcie, moi drodzy, to na dzisiaj by było na tyle. Co mi tu znowu za badziewie leci? Ja dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w przyszłą sobotę.
So, what did you see?
Może sobie dokończymy tą po prostu misję.
Nothing that'll cause undue complications.
Yeah, it looked like a simple setup. Cameras broadcasting to a remote server.
No to nic, ode mnie na tyle.
You might be able to wipe them remotely.
Mam nadzieję, że filmik się podobał.
Security guard on the door.
Jeżeli chcecie dłuższe te filmy z gier, dajcie znać, postaram się coś przygotować na
He won't want to die for rich assholes to rub his nose in it.
Good.
przyszłość.
The alarm system linked to the door lock, so we'll get a good window someone
A ode mnie na dzisiaj to jest na tyle, także dzięki i do zobaczenia w następnych filmach.
Anything else?
Well, the uh, more valuable merchandise.
Cześć, hej.